Burro. Okej, słuchajcie, na pierwszej płycie był utwór od zera, o ruinach związku. Na którejś tam płycie, nie pamiętam której, był Gimli. O, też był. Postanowiliśmy z mocą wrócić do tematu relacji w domu między nim a nią. I tak powstał utwór o wojnie domowej. Utwór nagrany jest przed agresją na Ukrainę. I można go odczytać jak chcecie. Jak kupujecie płyty, to możecie zinterpretować nawet, że to jest o kwiatkach i o sadzie jabłkowym. Obojętnie co, to jest wasza interpretacja, ale nasz pomysł był taki, żeby opisać wojny domowe, o tym piedestale, na którym każdy z nas staje. Ale tak naprawdę nie ma nic lepszego jak ofiara z własnej woli, chociaż to boli. 34 lata po ślubie. Kiedy my tu graliśmy? Półtora roku temu? Rok temu. Ile wtedy miałem wnuków? Nie, nie, bo 12. Teraz mam 14, czyli wszystkie wymienię. Oj ty. Nie oglądam sportowych programów. Słuchajcie, tak, mam 14 wnuków, ale to nie jest ważne, bo one nie widzą tej wojny, która się toczy między dziadkiem i babcią. Nie ma nic lepszego, jak podpisać szybko rozejm, prosić o ugodę i pożegnać się z wolą własną i być dla żony. Ona robi to cały czas tak samo i wtedy małżeństwo 34 lata i po prostu kwitnie i jest super. Mam świetną żonę, ja już tęsknię za nią, już myślami jestem właściwie przy niej. Ofiara z woli boli.
Ofiara z woli boli! Ofiara z woli boli! Ofiara z woli boli! Ofiara z woli boli! A miało być tak pięknie, tak doskonale! Dopóki coś nie walnie na moim piedestale! A miało być tak dobrze, tak absolutnie! A między nami wojna boli okrutnie. Grad, grad, strzał, powracający grad tego, co strzelał niebo. Grad pocisków, grad pocisków na nasz dom. Grad pocisków, grad pocisków na nasz dom.
Ofiara z woli woli! Ofiara z woli woli! Ofiara z woli woli! Ofiara z woli woli! Wchodzimy nieświadomie na pole minowe. Coś niepalnie toczymy rozmowę. A miało być tak pewnie, tak rezolutnie. A między nami wojna, boi okrutnie. Grad, grad, strzał, obrażający grad tego, co strzela niebo. Grad pocisków, grad pocisków na nasz dom. Grad pocisków, grad pocisków na nasz dom. Ofiara z woli woli! Ofiara z woli woli! Ofiara z woli woli! Ofiara z woli woli!
Chłod krwi pełen chlusta prosto w próg. Nie mam sił ruszyć ani podnieść nóg. Cofnąć czas chciałbym, gdybym tylko mógł. Ja nie twój przecież, ani ty mój wróg. Tyle ran kłutych ogniem pali brzuch. Grad odłamków strzał zatrutych słów. Kto nas pchał wprost na artylerii huk. Ja nie twój przecież, ani ty mój wróg. Martwa cisza, piękna, cicha noc. Już po wszystkim, nie bój się i chodź. To był sen, zły sen, ten nie płacz już. Ja nie twój przecież, ani ty mój wróg.
Ja nie twój, ani ty, mój wróg. Nie jesteśmy dla siebie wrogami. Teraz będzie utwór o braterstwie. Krew z krwi. Jesteś jak brat!
Krew z krwi, jesteś jak brat. Ja dodam ci sił, nie jesteś sam. Krew z krwi, jesteś jak brat. Ty dodasz mi sił, nie jestem sam.
Ty znasz każdej blizny mojej historię. Kiedy leżałem, nie mogłem wstać, byłeś koło mnie. Ty znasz każdej blizny mojej historię. Ty wiesz, co mam na myśli, zanim
Krew z krwi, jesteś jak brat. Ja dodam ci sił, nie jesteś sam. Krew z krwi, jesteś jak brat. Ty dodasz mi sił, nie jestem sam. Gdy mówię dość, to puszcza mnie moc, ty mówisz dajesz. Raz jest odważnie, czasem rozważnie, ciśniemy dalej. Gdy nadchodzi front problemów jest to, hej, dawaj je naraz. Gdy dniami czy pomijani, przerwa na fajkę i wracamy zaraz.
Ja znam każdej blizny twojej historię. Kiedy leżałeś, nie mogłeś wstać, byłem przy tobie. Ja znam każdej blizny twojej historię. Ja wiem, co masz na myśli, zanim ty powiesz.
Krew z krwi, jesteś jak brat. Ja dodam ci sił, nie jesteś sam. Krew z krwi, jesteś jak brat. Ty dodasz mi sił, nie jestem sam. Ci naszym przestroga dla siebie, pamiętaj, pomocna dłoń jest zawsze na końcu twojej ręki, więc proszę, wyciągaj ją. Nie żyjemy sami, nie żyjemy sami, jesteśmy tu na chwilę. Przyłóż do rany, być zapamiętanym, gdy mój czas przeminie. Krew z krwi, jesteś jak brat. Ja dodam ci sił, nie jesteś sam. Krew z krwi, jesteś jak brat. Ty dodasz mi sił, nie jestem sam.